Film pokazujący warunki mieszkalne w Augustowie. Proszę bardzo. Najazd kamery. Kamera. Wagon. Tutaj jest część, budynek murowany, gdzie jest garaż na co najmniej dwa, a nawet chyba trzy samochody, jak się ustawi. Tu jest garażyk. Mój piękny ponton, już przygotowany do akcji. Wędki. Proszę bardzo. Grillek czeka na swoją kolej. Wchodzimy teraz do budynku mieszkalnego, w którym jest aneks kuchenny. Nie będę pokazywał. Aneks kuchenny. Przechodzimy dalej. Jest łazieneczka. To, co najbardziej jest pożądane w takich warunkach, czyli sedesik, prysznic. To ja, jak zawsze elegancki, przystojny. I tu wychodzimy dalej. Teraz idziemy tam niebo. Teraz idziemy w kierunku pani Izabelli przez dwa L. Pani Izabella jest wierną fanką Boka tego faca. Wchodzimy do wagonu. Jedna lodóweczka z zamrażarką. Część. Druga kuchenka podręczna. Tu jest salonik. Tu jest salonik, o, z telewizorem, z dekoderem. Można sobie oglądać, jak jest deszczowo. To jest kajuta Izy. A to jest kajuta moja i piesa mojego pięknego. Idziemy dalej. Takie przedziałów jest 7. Tu na końcu mamy jeszcze... Oj, jak ciemno. Jak tu głucho, gdzie tu jest światło, nie pamiętam. Oj, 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 oj. I tu jest światełko. Nie z tej strony. No w każdym razie tu jest jeszcze jedna lodówka. W tej chwili nieużytkowana, bo nie ma tylu czasowiczów. W wagoniku się praktycznie tylko śpi. Widok na dawny ośrodek kolejowy, nieczynny od 4 lat. I tak to o, w skrócie. Zajebiście, zajebiście i co najważniejsze, tanio.